Dzień dobry Państwu, witam się z Wami chyba 11 sierpnia, zdaje mi się. Niedzielę. Siedzę sobie na leżaku, chłopaki już tam pojechali, dziewczyny się bawią, prowadzą restaurację dzisiaj. Ja dzisiaj w ogóle bez makijażu występuję. I nawet pomyślałam sobie, że chyba pójdę się przebrać w strój kąpielowy, co by skorzystać jeszcze z tego słońca. Wprawdzie nie było dość zachmurzone, dzisiaj wcale nie ma upału. Na słońcu jest dość przyjemnie, ale ogólnie to nie jest jakoś super gorąco. Już nie wiem, czy jak pójdę się przebrać, to zaraz nie <laughs> będzie mi zimno. Ale no może. Dzisiaj, słuchajcie, leniwy dzień. Obiad sobie mamy zrobiony. Upieczemy sobie jeszcze później królika. Myślę, że wszyscy z przyjemnością zjedzą. Mamy jeszcze sporo <laughs> tematu na zapiekanki. Wczoraj zrobiliśmy zapiekanki, ale w sumie dzieciaki to głównie bez tych pieczarek lubią te zapiekanki. No bo pieczarki są z cebulą, wiadomo, mają trochę inny smak. A dzieci to, nie wiem czy wszystkie, ale chyba większość dzieci w zapiekankach najbardziej cenią ser. <laughs> Więc jeszcze mamy sporo materiału, ale stoi w lodówce, więc myślę, że nic mu nie będzie. Tych pieczarek mam na myśli. Te pieczarki mam na myśli. Więc no, może sobie jeszcze później zrobimy te pieczarki, nie wiem, jakiś podwieczorek czy co. Czy kolację. Zobaczymy. Ciasto wczoraj było wchłonięte praktycznie w całości, jeszcze kawałeczek został. I w sumie nie wiem, można by zrobić od nowa takie ciasto, jeszcze mam jabłka. I to ciasto będzie równie dobre z jabłkami. Wczoraj ktoś pytał o przepis, ja tak z pamięci wieczorem napisałam w komentarzu, w komentarzu w odpowiedzi na to pytanie. Mam nadzieję, że tam nic nie pomyliłam. Jeszcze nie sprawdziłam, czy dobrze napisałam, czy nie. Tak czy siak, no w ogóle pomyślałam, że to jest też dobre ciasto, żeby tak robić częściej, nawet do śniadaniówek wkładać dzieciakom, bo to w sumie z czymkolwiek na wierzchu to ciasto, nawet bez niczego, jest super, albo na przykład z kakałem też by mogło być dobre. No, ale dobra, dzisiaj nie gotuję, nie stoję przy garach, dzisiaj luz, blues i w ogóle nic nie robienie. No i bardzo fajnie, nie? Taki plan na resztę popołudnia. Tutaj w domku dzieją się jakieś cuda, znaczy za domkiem jest restauracja, jak mówiłam. Dziewczyny, mam nadzieję, posprzątały już w domku, bo wczoraj okazało się, że mają tam mnóstwo garów w środku. Próbowałam wczoraj koc stamtąd wydobyć, się okazało właśnie, że sporo tam jest różnych rzeczy. No i dzisiaj mamy takie widoki na popołudnie, moi drodzy. Idę zobaczyć tą kuchnię. Uuu, dzieje się tu, nawet posprzątane te liście. Super, podoba mi się. Można by je na kompost wynieść, wiecie? Tylko wyjąć plastiki, te wszystkie, które tu są. Co się nie przyda, to do kosza i...
Ale nie, bo ja ich używam do dekoracji.
No ale wszystkich?
Tak.
No dobra, idę sobie kanapkę zrobić. Zaraz przyjdę do was, ok? Jednak stroju kąpielowego to ja...
Krakowską puszką.
A ty też chcesz?
Tak.
Aha, no dobra.
Tylko jedną.
Okej, Matylda, ty
Taką połówkę. A ja
O Boże. No dobra. Jednak się nie przebieram w ten strój, bo mi się chłodno robi. Nawet tę kurtkę chyba wezmę, słuchajcie. Bo jak wiatr wieje, to jest tak se. Grynia sobie czeka, leży, niuniu. Dobra, idę do domu. No i tak sobie piknikujemy, można powiedzieć. Grynia oczywiście towarzyszy, bo widzi kanapki, czy tam czuje. Ale nie dostaniesz, kochany. Bardzo mi przykro. Wczoraj pyszne mięsko dostałaś. Jarzysz?
Mama, dołożę sobie do tego malin.
Mhm. Nie głupi pomysł, no. Jak?
Aha, mi zostawiła ten gorszy kawałek, bez tego.
<laughs> Jest jeszcze jeden mały kawałeczek domu. No to już sama możesz iść. No dobrze. No jeszcze mamy tyle jedzenia, wiesz co, może dzisiaj albo jutro zrobię, no zobaczymy. No i patrzcie, co tu się porobiło.
Jest więcej?
Ciasto, jeszcze jeden kawałek na pół możecie sobie wziąć.
Okej.
Siadło ciasteczko. No to dobrze.
Będzie zdrowy i zdrowy.
To i ja zjadam. No to pojedzone. Załóż buty, Klara. Zaraz staniesz na jakiegoś robala, coś cię ugryzie, będzie wrzask. Dobra, odstawię się na razie, nie chce mi się do domu lecieć. No i kończę nagrywanie na chwilę, bo muszę się doładować. Tam jakieś kartki latają, dziewczyny. Czyje to? Hmm? O. Władziusiowi coś tu się zdmuchnęło chyba. Dziewczyny, ja mówiłam do was coś. Klara, Matylda!
Ja jej mówiłam, ona mi dokucza.
Ona mi dokucza akurat. Kto tu komu dokucza? Ugryź!
Koleżka, co ty wyprawiasz?
Słucham?
Mówię do ugryzia.
Nic nie wyprawia.
A i czyli ona sobie mnie wykorzysta, żebym zeszła? I ja mam...
Zejdź, Klara, nie cwaniaro! Proszę iść posprzątać te papie, tam coś leży. Klara! Wstań!